Sobie krew ofiary. Szybko też okazało się, że Daniel K. nie trafi do więzienia. Dlaczego? Bo zabijając był niepoczytalny.
W szpitalu podobno jakiejś pielęgniarki czy tam kogoś się pytał, czy sławny już jest za to, co zrobił.
Wskazywał on, że nie pamięta tego zdarzenia, nie przyznawał się też do niego. Taką postawę zajmował w toku przesłuchań w postępowaniu przygotowawczym.
List do matki, który napisał, on pokierował matkę, co matka ma zrobić, jak ma zrobić.
A co w tym liście jej przekazał?
No, żeby mu wzięła dobrego adwokata. Wręcz błagał tą matkę, żeby mu wzięła dobrego adwokata.
Czyli miał pełną świadomość swojej sytuacji.
Dokładnie.
Dlaczego mordercy są wypuszczani na wolność, a dobre osoby giną, giną z ich rąk i ludzie o nich zapominają.
Wychodzi na to, że
Że mordercy będą bezkarnie chodzić po ulicach, bo będą niepoczytalni, a inni będą płakać do końca życia.
tak jak pani.
Tak, dokładnie.
Jest pierwsza ofiara śmiertelna huraganu Aida w Stanach Zjednoczonych. Zginął mężczyzna przygnieciony upadającym drzewem. Żywioł przetacza się przez Luizjanę. Na szczęście